To, o czym myślisz, ma znaczenie. To, jak się czujesz, ma znaczenie. To, jakie masz potrzeby, ma znaczenie. I to, jakie podejmujesz decyzje, ma znaczenie. Ponieważ masz do dyspozycji ciało i umysł, to potrzebujesz wiedzieć, że twoje ciało i twój umysł funkcjonuje dobrze wtedy, kiedy jesteś radosna, uśmiechnięta, szczęśliwa, zadowolona. Radość jest twoją siłą. Entuzjazm jest twoją siłą. Jeśli jesteś pod wpływem pokoju, radości, szczęścia, to twój umysł funkcjonuje w jasny, klarowny sposób. Twoje ciało zaczyna zdrowieć. Jeśli jesteś pod wpływem emocji, takich jak strach, lęk, poczucie winy, złość, apatia, albo jesteś dumna, a może masz w sobie dużo pożądania, to to są stany emocjonalne, które na pewnym etapie twojego życia stały się programami, ale energia przebywania w tych stanach ściąga cię w dół. I dostaniesz ode mnie medytację, dostaniesz ode mnie praktyczne sesje uwalniania tych emocji po to, żeby z tych stanów emocjonalnych, które ciągną cię w dół, zrezygnować, żeby je uwolnić. Bo jedynym stanem, który jest akceptowalny dla ciebie, to jest radość, pokój i szczęście. Tkwienie w negatywności nie ma żadnego uzasadnienia. Negatywność jest twoim wyborem. Więc to nie jest tak, że jesteś negatywna, bo, yy, bo taka już jesteś, bo ktoś cię tak stworzył i taki Bóg dał ci D N A. Nie, negatywność jest twoim wyborem. Więc siebie dzisiaj pytam, pytam się ciebie, czy wybierasz pozytywność, czy wybierasz radość, czy wybierasz szczęście? Radość, szczęście, pokój jest twoim wyborem. A teraz przedstawię ci kilka postaci. To są osoby, które poznałam w czasie swoich sesji coachingowych i terapeutycznych, w czasie różnych kursów i programów, które prowadzę. I myślę, że z wieloma z nich się utożsamisz. Każda z tych postaci ma swój pseudonim i krótko ci o niej opowiem. Pierwsza osoba to jest kobieta, Stalowa Mary. Masz tutaj jej zdjęcie. I popatrz, jak na nią patrzysz, to yy, myślę, że jasne jest dla ciebie, że ona wierzy w to, że nikt ją nie kocha i że zawsze już będzie taka sama.
I Mary nie pozwoli na to, żeby ktokolwiek ją skrzywdził. Chroni się przed innymi, a to sprawia, że czuje się odrzucona, że nie potrafi nawiązać relacji z innymi, czuje się samotna i jest bardzo sceptycznie nastawiona do ludzi. I stalowa Mary nie ma łatwego życia, bo to, czego doświadcza na co dzień, to jest samotność. Kiedy nawet ktoś y, pojawi się w jej zasięgu i naprawdę ma do niej dobre nastawienie, to ona kasuje wszystkich ludzi, bo ona widzi wszystkie błędy, widzi wszystkie wady i to skutkuje tym, że nie ma relacji. Siedzi sama w domu pod hasłem nie pozwolę, żeby mnie ktokolwiek skrzywdził. I teraz ta Mary przychodzi do mnie na program regulacji emocjonalnej. Dostaje ode mnie wiedzę, dostaje ode mnie medytacje, afirmacje, medytacje terapeutyczne, chodzi do mnie na trening mentalny i po pół roku czasu wygląda inaczej. Jej pseudonim dzisiaj to Wierna Mary. Ona już wie, że zasługuje na miłość. Ona już wie, że może sobie na wszystko pozwolić. Ona już wie, że nie zależy od tego, czy ją ktoś pokocha, czy ją ktoś przyjmie. Ona już wie, że sama tworzy swoje życie. Ona już wie, że sama buduje swoją tożsamość, wie, że jest bezpieczna, wie, że może o siebie zadbać, wie, że wokół niej są ludzie, z którymi może nawiązać relacje, zaakceptowała siebie i doświadcza akceptacji ze strony ludzi, którzy są wokół niej. Jej relacje są oparte na przebaczeniu, na miłości, na wierności. Kolejna moja klientka to mężna Sara. Mężna Sara przez całe życie działała w ten sposób. O, nic się nie stało. O, poradzę sobie. Zignorujmy to. I sprawiała wrażenie siłaczki, która nigdy nie okazywała słabości, a wtedy, kiedy zostawała sama, rozpadała się na kawałki. Od poniedziałku do piątku. Siłaczka, mężna, nic się nie stało, poradzę sobie. A piątek wieczór, sobota i niedziela. Leżę w łóżku, nie jestem w stanie się ruszyć, nie mam żadnego życia osobistego. Sprawia wrażenie siłaczki, która nigdy nie okazuje słabości, a jak zostaje sama, rozpada się na kawałki. Nie obchodzą ją ograniczenia wynikające z faktu, że jest zwykłym śmiertelnikiem. Nie ma czasu na radość, nie ma czasu na zabawę, nie ma czasu na odpoczynek i nikomu nie pozwoli sobie pomóc.
I ta mężna Sara przechodzi przemianę. Bierze udział w programie Max, w programie mentorsko-coachingowym u mnie. Przechodzi przez indywidualną terapię i patrzę na nią, a to już nie jest ta sama kobieta. Łaskawa Sara. Ona jest dobra, jest kochająca, ma serce dla ludzi, pomaga ludziom przechodzić przez trudności. Ale ona już wie, że nie zależy od tego, co zrobi dla innych ludzi. Ona już wie, że jej wartość nie mierzy się tym, ile zrobi dla ludzi, ale odkryła, że ona wartość ma i nie potrzebuje udowadniać swojej wartości, ale jej wyborem jest służba drugiemu człowiekowi. Ona się pojawia tam, gdzie ty nie domagasz, ona ci pomoże podnieść się z dołka, ale już wie, że to, co robi, to, jak się zachowuje, to, że pomaga innym, nie jest sposobem na zakrycie niskiego poczucia własnej wartości, nie jest sposobem na udowodnienie sobie wartości, bo ma wartość samą w sobie i jej wartość jest niepodważalna, bo to nie ona ustanowiła siebie wartościową, ale ona może tą wartością się delektować. Kolejny mój klient ma pseudonim Szybki Bill. Szybki Bill nie myśli o konsekwencjach. Robi to, na co ma ochotę. Pamiętacie, jak mówiłam w poprzednich lekcjach w naszym kursie, że tak to już jest, że każda nasza decyzja ma swoje konsekwencje. I Szybki Bill nie myślał o tym. Nie brał tego pod uwagę. Zapewniał sobie momenty radości, szczęścia tu i teraz, bez względu na konsekwencje. Mam ochotę na zabawę, idę na zabawę, mam ochotę na lody, jem lody, mam ochotę na podróże, jadę w podróż. Ma w głowie tylko jedno, nagradzać się. Zrób to, zrób to teraz, spróbuj. Szybki Bill nie znosi rozczarowań, nie znosi, jak mu ktoś odmawia i sam sobie nie odmawia przyjemności. W jego słowniku nie ma słowa, słowa umiarkowanie, nie ma słowa poczekam, zrobię to, jak będę miał więcej pieniędzy.
Możecie sobie wyobrazić, jak wygląda jego życie. Bankructwo za bankructwem, yy, zarabia dużo pieniędzy, ale szybko je wydaje. I taki szybki Bill przychodzi do mnie, do programu regulacji emocjonalnej. Pracujemy razem i spod mojej ręki wychodzi cierpliwy Bill. On już nie ulega presji tego świata. On myśli o tym, co jest ważne, ustalił sobie listę wartości, odkrył wizję swojego życia i wie, że jest w stanie zrezygnować z tego, co przychodzi razem z takim wewnętrznym przymusem robienia rzeczy, bo wie, jakie są konsekwencje jego wyborów. I jest w stanie podjąć decyzję na podstawie tego, jakie ma cele, na podstawie tego, co chce osiągnąć, a nie na podstawie tego, jak się czuje. Jest świadomy tego, co czuje i jest świadomy tego, o czym myśli i jest świadomy tego, dokąd chce iść, widzi, co jest na końcu drogi i chce ten cel osiągnąć. Kolejny klient, twardogłowy John. Niewzruszony realista. John ma zawsze w swoim zasięgu kubeł zimnej wody. On potrafi zdusić w zalążku każdą iskierkę marzenia. Jego dzieci nie odzywają się w ogóle do niego, <laughs> bo tato, wiesz, myślę o tym, żeby polecieć balonem nad kanionem Colorado. To sobie możecie wyobrazić ten kubeł zimnej wody, który wylewa John na swojego syna, który marzy o tym, żeby pojechać do Kalifornii. Wszystko jest na nie, świat jest na nie i on jest zdecydowanym realistą. Niektórzy się śmieją, że realiści to są ukryci pesymiści z obawy przed optymistami. No dobrze, ale ten John też przechodzi swoją przemianę. Zaglądnął do swojego dzieciństwa, zobaczył, jaki był jego ojciec, zobaczył, jakie miał programy i mógł to zmienić. I wybrał, wybrał inne życie. Myślicie, że e, szybko mu się to udało? Nie, długo pracował, długo pracował. Przechodził przez przemianę, przez ból. I dzisiaj jest wstrzemięźliwym Johnem. Jest powściągliwy, zawsze pyta, czy mam rację, ma otwarty umysł, pyta się, czy Mogę ci w czymś pomóc, zadaje pytania, ale nie dlatego, żeby wszystkich pouczać i mówić im, jakie ma dobre rady, ale żeby lepiej zrozumieć drugą osobę, liczy się ze słowami, ma ogromną mądrość i doświadczenie i naprawdę tym doświadczeniem może się dzielić z innymi osobami. Tak, myślę, że są to postacie, z którymi się identyfikujesz. Chcecie jeszcze jedną? Dobra, Emi Wyścigówka. To jest moja ulubiona klientka, która zawsze musiała być lepsza. I z nią było tak, że stale jej cel się oddalał. Zawsze stawiała sobie poprzeczkę coraz wyżej. Nigdy nie jest z siebie zadowolona. Jak osiąga jeden cel, dochodzi do tego miejsca, które sobie zaplanowała, to zanim jeszcze się nacieszy, to już ma następny cel i znowu do niego dąży. I w rezultacie nigdy nie jest z siebie zadowolona. Ale ona też przechodzi swoją przemianę. I po czasie rozwoju, po czasie uwalniania emocji, po czasie treningów mentalnych wychodzi wspaniała Emi. Jest dobrze tak, jak jest. Akceptuję miejsce, w którym jestem. Mogę, zrobię, dam sobie radę. Mam czas na odpoczynek, cieszę się ze swoich osiągnięć. A jeszcze jedna osoba, jeszcze jedna postać o pseudonimie Mirmił Dramaturg. O matko, co ja teraz zrobię? Wciąż mówi o problemach. Wszystko widzi na czarno. Robi tragedię z małych rzeczy, żeby przyciągnąć uwagę, żeby ktoś się nad nim użalał, żeby ktoś mu współczuł. To są jego sposoby na to, żeby stworzyć więź z drugim człowiekiem. Tworzy problemy tam, gdzie ich nie ma. Jest bardzo trudny w kontakcie. Wszystko jest na nie, jest poszkodowany, jest ofiarą swojej przeszłości. Rzeczywiście miał trudne dzieciństwo. Ale twoje dzieciństwo to jest twoja historia. I to miejsce, w którym jesteś dzisiaj, nie musi być obarczone trudnymi doświadczeniami z dzieciństwa. I tak było u radosnego Mirmiłka, który przeszedł przemianę, dzisiaj jest radosny, niezależnie od okoliczności, jest znany z tego, że nigdy nie mówi o swoich problemach, mówi o wyzwaniach, jest znany z tego, że znajduje dobre strony, akceptuje swoje życie, widzi swoje postępy i wie, że w każdych okolicznościach sobie poradzi.